Siema, z tej strony Ptachu i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I w tym odcinku, zgodnie z obietnicą, przedstawię wam 5 powodów, dlaczego warto nie przechodzić z pada na klawiaturę i myszkę, po prostu zostać sobie i grać na padzie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, też są powody, dla których warto grać na padzie. A wrzucam ten odcinek dosyć szybko, no bo właściwie tamten przyjął się bardzo spoko. Jak ten też wam się spodoba, to pamiętajcie sobie raz łapce w górę, wbijajcie na mojego Discorda, no nie przedłużamy, już przechodzimy do odcinka. No i pierwszą zaletą tutaj grania na padzie, no to jest rzeczywiście laser z PM-a, no bo przecież nic tak dobrze nie zlaseruje jakiegoś gościa, jak po prostu PM plus L2, no to przecież gościu nie ma szans, jak mu dacie jakiś laser z bliska z jakiegoś P90 czy innego PM-a. Już na klawiaturze też da się wyćwiczyć bardzo dobrze aima z bliska, to nic nie jest w stanie tak dobrze po prostu wam pomóc jeszcze trafiać, jak po prostu zwykła L2, wspomaganie celowania 100%. I naprawdę jak gra się na padzie, to według mnie czemu by się wstydzić używać tego wspomagania celowania na 100%. Ja jak grałem na padzie, tego używałem i według mnie to jest naprawdę bardzo spoko opcja, jak gracie na padzie, no bo przecież jak możecie mieć łatwiej, no to po co sobie utrudniać życie, no. Przynajmniej ja do takiego wniosku dochodzę, choć i tak jak gram teraz na klawiaturze, to się trochę rage'uję czasem na tych właśnie padowców, jak oni niszczą mnie tą ich L2 z PMA. No ale cóż, no życie, jakoś muszę z tym przeżyć. I wy zresztą też pewnie, jak gracie już na klawiaturze albo nawet na padzie, no. Pad padowi wilkiem. No, drugim argumentem, dlaczego warto jest grać na padzie, no to jest taki jakby też pierwszy, ale jednak drugi, no bo jest to laser z M-ki, tak? Nie na daleko, tylko no tak dosyć blisko, tak średnio blisko. Laser z M-ki też jest naprawdę bardzo dobry, czasem potrafię przejść 4 banie z rzędu, znacznie częściej niż na klawiaturze, bo na klawiaturze też się da tak laser dać, ale jednak na padzie jest o wiele łatwiej i o wiele cięższy i taki właśnie fajny laser wpada.
What? Controller player! That is a controller player!
Znaczy no, fajny dla tego, kto strzela, dla tego, kto dostaje taki laser, no to turbo rage, no ale no cóż, no życie. No i kolejnym argumentem, już trzecim właściwie, no to jest chodzenie na padzie, movement. No bo widzicie, no na klawiaturze macie cztery strony, no i jeszcze macie, jak dwa klikniecie na przykład W i A, no to idziecie tak po ukosie i tyle. I dalej nie możecie budować tak bardziej po bokach i biegnąc i budując ścianę, osłaniając się idąc do strefy. Teraz to właśnie pokazuję na tym wideo, bo specjalnie sobie wziąłem pada, no to widzicie na ekranie, o co mi chodzi, to się nazywa double movement z tego, co kojarzę. I na klawiaturze no, trzeba tam jakoś sobie apkę ogarnąć wszystko, żeby mieć double movement, a na padzie macie po prostu gałkę i normalnie sobie możecie tak iść do strefy i budować. I naprawdę double movement to jest mega zaleta pada, ale na klawiaturze jak się ktoś postara, to też da się zrobić double movement, na przykład Benjyfishy sobie zrobił double movement, albo możecie na klawiaturze i myszce mieć sobie na przykład gałkę, tak jak Martos, więc da się double movement, ale jest to cięższe, a na padzie macie już to w pakiecie po prostu od razu i generalnie to jest naprawdę przewaga duża. Kolejnym już czwartym, przedostatnim właściwie zaletą grania na padzie, no to jest wygoda, no bo na klawiaturze to musicie cały czas siedzieć oparci na krześle, tak dosyć wygodnie, musicie siedzieć po prostu i cały czas być skoncentrowani na gierce, musicie mieć dwie ręce jedną na klawiaturze, drugą na myszce i być cały czas przy biurku.
A na padzie możecie sobie odsunąć trochę w fotelu, możecie się rozsiąść, możecie nawet sobie jakąś kanapę wziąć, jakiś fotel większy, się rozłożyć, usiąść jak chcecie kompletnie. Pada tylko w rękę bierzecie i gracie sobie po prostu, więc jest o wiele wygodniejsze, możecie się ułożyć na wszystkie możliwe sposoby, wiele pozycji i tak dalej. A na klawiaturze no tylko możecie siedzieć i musicie być tuż przy klawiaturze po prostu i przy myszce. No i ostatnim już zaletą grania na padzie, właściwie tak nie do końca na padzie, tylko bardziej mi chodzi o granie tutaj akurat na konsoli, no to jest sama przenośność tej konsoli, no bo tak kompa jak macie PC zwykłego, jak ja na przykład, to go nie weźmiecie nigdzie, jak sobie jedziecie gdzieś na wakacje nad morze albo coś, a no to PS-a czy tam Xboxa, no to na spokojnie, jeszcze tym bardziej Nintendo Switch na przykład. Będziecie sobie nad morze, czy tam gdzieś na wakacje, pakujecie sobie i gracie sobie też tam. Prawda, nie na takim pingu jak w domu fajnym i tak dalej, ale też sobie gracie, formy aż tak nie stracicie, więc też jest spoko zabawa. Możecie też z kimś pograć, bo chyba jest ten podzielny ekran, chyba że już to usunęli, ale nie wiem. No a jeszcze jak gracie też na padzie i nawet nie na konsoli, tylko na kompie, to możecie jeszcze sobie wziąć telefon na przykład i grać na przykład gdzieś w aucie albo coś, no bo też się da na telefonie, jak macie odpowiednio mocno zainstalować Fortnite'a i grać sobie właśnie na padzie, więc też bardzo spoko opcja to jest. I no na kompie czegoś takiego nie zrobicie, no bo że niby są laptopy, ale no szanujmy się, no niewiele osób gra na laptopie, no bo się to po prostu nie opłaca najzwyczajniej w świecie. A konsola jest już lepsza niż laptop pod wieloma względami, no bo laptop zaraz się wszystko przegrzewa i tak dalej, słabe chłodzenie, a konsola się chłodzi ok, wszystko działa, więc myślę, że konsola jest na pewno lepsza niż laptop, jakby ktoś się tak zastanawiał. No i w sumie wymieniłem już te 5 zalet grania właśnie na padzie. Jak nie widzieliście mojego odcinka o zaletach grania na klawiaturze i myszce, to też go obejrzyjcie i wtedy warto też możecie rozważyć, czy przejść z tego pada na klawiaturę i myszkę, czy nie przechodzić, czy zostać jeszcze, poczekać sobie, czy jak chcecie, to róbcie. W każdym razie każdemu życzę miłej gierki po prostu. W tym odcinku to było na tyle, jak wam się podobało, to zostawcie suba oraz łapkę w górę. Trzymajcie się, no i cześć.